Dzisiaj policzymy granicę z ilorazu w liczniku xy kwadrat, w mianowniku x kwadrat dodać y kwadrat przy xy dążącym do punktu 0, 0. Ten iloraz oznaczę przez f od xy. F od xy równa się xy kwadrat przez x kwadrat dodać y kwadrat. Dziedziną naszej funkcji będzie zbiór wszystkich punktów za wyjątkiem punktu 0, 0. No bo mianownik nie może być 0. Czyli możemy zapisać, że df to jest r kwadrat za wyjątkiem punktu 0, 0, z wyłączeniem tego punktu. Rozwiązanie zadania naszego będziemy opierać na definicji Heinego, w związku z tym niech xn, yn oznacza dowolny ciąg zbieżny do punktu 0, 0 i oczywiście ten dowolny ciąg zbieżny do punktu 0, 0 musi zawierać się w dziedzinie naszej funkcji. O tutaj. Więc to jest dowolny ciąg, ale nie taki do końca dowolny. Musi się zawierać w dziedzinie naszej funkcji. Teraz dokonamy oszacowania naszego ciągu liczbowego, czyli f od xn, yn, a dokładnie jego modułu. Czyli piszemy sobie moduł z f od xn, yn, co się równa moduł xn, yn do kwadratu dzielone przez xn do kwadratu plus yn do kwadratu. Wiemy, że mamy tutaj moduł z ilorazu, więc moduł z ilorazu to jest iloraz modułów. Mamy moduł z iloczynu tu w liczniku, to iloczyn modułów równa się modułowi iloczynu. W związku z tym, korzystając z tego właśnie, co powiedziałam, możemy zapisać moduł xn razy moduł yn do kwadratu dzielone przez moduł xn kwadrat plus yn do kwadratu. Jest to ułamek, w związku z tym, jeśli mianownik zmniejszymy, cały ułamek się zwiększy. I żeby zmniejszyć mianownik, ja opuszczam tutaj xn do kwadratu, w ten sposób zostaje yn do kwadratu.
Moduły nam się skracają, zostaje samo moduł xn. Czyli z prawej strony mamy ograniczenie, że moduł z naszego f od xn, yn jest mniejsze równe niż moduł xn. A z lewej możemy ograniczyć jako większe równe 0. Dlaczego? Bo każdy moduł jest liczbą nieujemną, więc mamy prawo dla każdego modułu zapisać, że jest on większy równy od zera. No i teraz, <clears throat> korzystając właśnie z tego oszacowania, czyli korzystając z faktu, że właśnie moduł jest mniejszy równy niż moduł xn i większy równy niż 0, dokonam tu jeszcze obliczenia granic tego oszacowania, czyli moduł xn przy n dążącym do nieskończoności dąży do zera, no bo to wynika z tego, co na początku założyliśmy, że xn dąży do punktu 0. Natomiast z tej strony no 0 mamy prawo napisać, że ono też dąży do zera przy n dążącym do nieskończoności, no bo to jest żadne odkrycie, tak, to jest rzecz oczywista. I teraz patrząc na tę nierówność i na granice, które tu policzone zostały, granice obydwie są sobie równe. Korzystając z twierdzenia o trzech ciągach, możemy napisać, że limes moduł f od xn yn jest równy 0, oczywiście przy n dążącym do nieskończoności, i to jest na podstawie twierdzenia o trzech ciągach. Stwierdzenia o trzech ciągach. A ponieważ no, rzeczą oczywistą jest, że jeżeli limes z modułu jest równy 0, w takim razie, gdy pozbędziemy się limesa, czyli lim przy n dążącym do nieskończoności bez modułu, też jest równy 0. Wynika to zwyczajnie z definicji granicy. Z definicji granicy. Właściwie zadanie mamy już rozwiązane. No bo skoro dla każdego ciągu xn, yn zdążającego do 0, 0, oczywiście zawartego w dziedzinie naszej funkcji, granica ciągu liczbowego f od xn, yn jest 0, w takim razie granica, ta, którą poszukujemy, granica z tego ilorazu, musi być 0. To wynika zwyczajnie z definicji Heinego.
Więc tu w zasadzie można już zapisać odpowiedź, że granica właśnie z naszego ilorazu jest równa 0, ale ja jeszcze raz zapiszę to, co powiedziałam. Dla każdego ciągu punktów xn, yn zawartych w dziedzinie naszej funkcji zachodzi implikacja, że jeżeli xn, yn zbiega do 0, 0, to limes przy n dążącym do nieskończoności f od xn, yn równa się 0. W takim razie możemy zapisać wtedy i tylko wtedy limes, gdy x, y dąży do punktu 0, 0, x, y kwadrat przez x kwadrat dodać y kwadrat równa się 0. W tym krótkim zapisie jest właściwie ujęte wszystko.